Dzień dobry. Sprzedajemy najwięcej systemów parkingowych w Polsce. Dziś porozmawiamy o platformach Modulo produkowanych przez P J P Makrum. Zapraszam na IMMOraport, program o jedynej takiej spółce w Polsce.
Kajetan Duszyński.
Mikołaj Jerzy.
Remigiusz Jaskot, zaczynamy. Witamy Państwa na kanale Grupy Kapitałowej Immobile, gdzie regularnie informujemy, co słychać w jedynym konglomeracie na G P W. Tym razem porozmawiamy o Modulo, czyli platformach parkingowych, które projektowane są w tym budynku w Immobile K trzy na piętrze trzecim, a powstają w zakładzie P J P Makrum w Koronowie, pół godziny drogi z Bydgoszczy. Kajetanie, e, widzieliśmy się kilka miesięcy temu. Od tamtej pory inwestorzy obserwują w raportach kwartalnych P J P, że ta linia produktowa, czyli platformy Modulo, to są cały czas wzrosty. A w szczegółach jak to wygląda? E, w szczególności chodzi mi o to, które produkty no, najlepiej się sprzedają, które znajdują uznanie klientów.
Mm, tak, to co się zmieniło, to niewątpliwie ta dynamika wzrostu sprzedaży, co bardzo nas cieszy również dynamika wzrostu ofert, ponieważ widzimy, że ten rynek się rozwija. To, co jest ciekawe, to można, możemy tutaj zaznaczyć, że szybciej przejmujemy coraz większe części rynku niż wzrasta ilość ofert.
A te oferty możesz takie liczby podać?
No tak, na chwilę obecną w porównaniu z zeszłym rokiem, w którym mieliśmy sto trzydzieści dziewięć milionów, o tej porze w tym momencie w ofertach mamy sto pięćdziesiąt trzy miliony, także widać, że ten rynek powoli, powoli się rozwija. Głównie to spowodowane jest tym, że architekci czy inwestorzy są coraz bardziej przekonani do tego typu rozwiązań i już na chwilę obecną rzadko kiedy w dużych miastach projektuje się budynek bez systemu parkingowego.
Jeśli chodzi o konkretne kwoty tego, co już e, udało się sprzedać i co zostało opublikowane, to w pierwszym kwartale tego roku to było osiem przecinek trzy miliona złotych przychodu z platform Modulo. Rok wcześniej w pierwszym kwartale sześć przecinek osiem, czyli mówimy tutaj o wzroście dwudziestodwuprocentowym, a w ujęciu rocznym za rok dwudziesty czwarty to było trzydzieści przecinek dwa miliona, co oznacza wzrost o dwanaście przecinek trzy procent w porównaniu do roku dwudziestego trzeciego. Kolejne wyniki za drugi kwartał spółka P J P Makrum publikuje ósmego września.
Jako myślę uzupełnienie do, do tego poziomu ofertacji, bo to jest też najistotniejsze, że jakby to Zespół Kajetana, cały zespół P J P Makrum przez lata wychodził trochę to rozwiązanie u projektantów i teraz już to powstaje na etapie projektu, czyli ten poziom ofertacji jest dużo wyższy niż roczne przychody, a to sugeruje, że te oferty są ważne dłużej. Tu mówimy tak mniej więcej z trzy, trzy lata od, od momentu złożenia do, do finalnej e, realizacji i to jest jakby istotne, no, że to zapytanie jest odpowiednio szybko, a dwa, no później my z tym produktem jesteśmy jeszcze długo związani, e, jako że tutaj jest ważny e, i serwis, i to, żeby właśnie była szybka reakcja, jakby coś się wydarzyło, no bo tutaj, jeżeli w, nawet porównamy z systemami przeładunkowymi, gdzie w, w centrum logistycznym jest mnóstwo doków i powiedzmy jeden się e, zatnie, to ten czas reakcji może być, nie musi być tak szybki jak w parkingach, gdzie ktoś fizycznie nie mógłby wyjechać samochodem, więc tu raz, że jakość samego produktu, a dwa, jakość serwisu też dla, dla naszych klientów jest, jest bardzo ważna i cieszy to, że klienci wracają i że ten poziom ofertacji rośnie.
Kajetanie, gdybyś mógł powiedzieć jeszcze, zanim się zagłębimy w szczegóły, w jakich sytuacjach takie rozwiązania jak platformy parkingowe się opłaca w porównaniu do tej tradycyjnej budowy parkingu podziemnego?
No tutaj o wiele lepiej mogliby się wypowiedzieć w tym temacie nasi koledzy z branży budowlanej, ale według mojej wiedzy i naszego doświadczenia, jakie zbieraliśmy też przez te osiem lat, jak istniejemy na rynku, dzięki platformom parkingowym przede wszystkim pomijamy tak wrażliwe elementy konstrukcji, a w zasadzie całego procesu budowlanego, jak głębokie wykopy, jak poziomy, dalsze poziomy parkingu, czyli to się wiąże z kolejnymi stropami, z kolejnymi instalacjami wentylacyjnymi, tryskaczowymi, elektrycznymi i tak dalej, i tak dalej. Co powoduje, że zamiast dwóch dróg dojazdowych, które by obsługiwały dwa miejsca na poziomie zero, minus jeden, bądź tam minus jeden, minus dwa, mamy jedną drogę, która obsługuje, jedną drogę dojazdową, która obsługuje takie dwa miejsca. Także siłą rzeczy mamy o wiele mniej konstrukcji za dwa razy więcej miejsc parkingowych.
Te platformy, które sprzedajecie, których sprzedajecie najwięcej, to są niezależne Parker C sto Basic i w czym tkwi to źródło ich sukcesu?
No, platformy niezależne mają to do siebie, że tak jak sama nazwa wskazuje, jeżeli mamy zaparkowany samochód na którymkolwiek z miejsc na systemie parkingowym, zawsze mam do niego dostęp. Więc raz, że takie miejsca są o wiele wygodniejsze dla użytkowników, a dwa, że przysparzają im o wiele mniej problemów, ponieważ nie muszę wystawić drugiego samochodu z jakiegokolwiek miejsca, żeby to swoje auto odebrać. Do tego one mają Pełne wymiary, czyli dwa i pół metra na pięć metrów, czyli standardowego, standardowego miejsca parkingowego, co wiąże się też z tym, że użytkownicy, powiedzmy, mniej boją się kupować takie miejsca, bo one po prostu przypominają im standardowe miejsce, tylko że są na maszynie. I myślę, że to głównie chodzi o to. Jeszcze moglibyśmy spojrzeć tutaj na to, że te miejsca są liczone później w ogólnym bilansie jako jedno standardowe miejsce parkingowe, a nie jak w przypadku urządzeń zależnych, e, powiedzmy albo pół miejsca, albo w ogóle nie są liczone jako jedno miejsce parkingowe, a jedynie jakieś tam podwojenie, co jest związane z tym, że nie mielibyśmy na przykład przypisanych dwóch miejsc parkingowych do jednego mieszkania. E, także one są bezpieczniejsze przy bilansowaniu dla e, architektów, czy też dla inwestorów, którzy zlecają taki projekt architektoniczny.
Ten produkt ma już kilka lat, kilka ładnych lat, natomiast cały czas jest unowocześniany. Wchodzą samochody elektryczne, są coraz popularniejsze. I jak to wygląda w przypadku Modulo?
Tak, przez te osiem lat, kiedy realizujemy platformy w Polsce, no, dorobiliśmy się chyba największego portfolio z tych wszystkich firm, które tutaj mamy na rynku, ponieważ mamy bardzo różne zabezpieczenia, bardzo różne rozwiązania, jeżeli chodzi o zabezpieczenia antykorozyjne, mamy bardzo różne rozwiązania, jeżeli chodzi o samą powierzchnię tych platform, od blach premium, które są bardzo grube, w związku z czym mają bardzo grubą, bardzo grube zabezpieczenia antykorozyjne, do blach standardowych, takich jak montuje każdy, czyli czy my, czy jakakolwiek konkurencja. No i oczywiście to, o czym mówisz, to zwiększona nośność, do której musieliśmy podejść z racji rozwijającej się elektromobilności, czyli platformy o udźwigu powiedzmy około dwa i pół tysiąca kilogramów. Oczywiście na chwilę obecną, żeby zaspokoić te potrzeby związane z mobilnością, zaczęliśmy produkować słupki do, jako podstawę do ładowarek elektrycznych. Również wprowadziliśmy jednego niemieckiego producenta, który również sprzedaje w Stanach Zjednoczonych, co nie jest takie proste, jeżeli chodzi o europejskie firmy, po to, żeby zapewnić naszym klientom ładowarkę, której my sami się nie boimy, wiemy, że ona będzie sprawna, wiemy, że będzie prosta w obsłudze i po prostu nie będzie zwrotów gwarancyjnych takich sprzętów.
Mikołaju, ty często patrzysz na perspektywy rynku i tą całą konstrukcję naszych działów sprzedaży. Tutaj e, udało się e, temu produktowi Modulo, czy w zasadzie osobom, które e, nim zawiadują, e, zainstalować się w Czechach poprzez współpracownika i teraz e, są coraz większe możliwości operowania na południe od Czech. Tutaj Kajetan też wspominał przed programem, że Macedończycy na przykład są zainteresowani produktem.
Tak, tak. Macedończycy również są zainteresowani produktem. Chcemy również um, po tym, jak już zajmiemy rynek czeski i słowacki, e, udać się troszeczkę niżej e, do Węgier, zobaczyć, co tam e, można zrobić, bo widzimy po prostu, że nasz produkt Przekonuje do siebie firmy, które z takimi produktami mają do czynienia z zagranicznych rynków. Oczywiście nie wypowiadam się tutaj o rynku niemieckim, ponieważ tutaj działają koledzy z Promstalu G M B H, ale uważamy, że te właśnie kraje na południe od nas, czy też na północ, bo Norwegowie również zainteresowali się naszym produktem, że te rynki są w stanie wchłonąć nasz produkt i tam jesteśmy w stanie ustabilizować naszą sytuację już za parę lat.
To ja może uzupełnię o, o, o kolegów, którzy prowadzą naszą spółkę niemiecką. Można by sobie zadać pytanie i sami sobie zadajemy, dlaczego w Niemczech to tak długo trwa. Teoretycznie jest to rynek większy od rynku polskiego, nawet na te rozwiązania. Te rozwiązania pochodzą z rynku niemieckiego, więc tam klient jest do tego dużo bardziej przyzwyczajony, czy był architekci, projektanci. I myślę, że teraz jest szansa, żeby, żeby mocniej zaistnieć na tym rynku. Powody, na pewno pierwszy powód to, to był taki brak referencji, gdzie już wiadomo w Polsce mamy mnóstwo referencji i teraz mamy je już też w Niemczech. Mamy, mamy referencje przede wszystkim oczywiście najszersze na rynku polskim, ale w Niemczech już jesteśmy po, po pierwszych realizacjach. I myślę, że teraz mamy też bardzo zmotywowany zespół w Gerden, żeby ten produkt sprzedawać, żeby wykorzystać nasze doświadczenie i naszą markę, naszą renomę z systemów przeładunkowych do, do parkingowych. Tutaj jak to w biznesie bywa, czasami ten trudniejszy okres, gdzie trudniejszy jest dla przeładunków cały czas w Niemczech, pomaga się rozwijać w innym produkcie, bo zaangażowanie kolegów bardzo mocno wzrosło teraz w parkingi i myślę, że te owoce będziemy widzieć. Myślę, że w kwestiach bardziej lat niż kwartałów. Proszę się nie spodziewać zaraz ten, bo to jednak zanim się ten produkt zaofertuje, sprzeda, a potem zrealizuje. Zresztą też najbardziej nas interesują, tak jak w Polsce, sprzedaże wprost do, do deweloperów, bo one są największe, one są powtarzające się, o nie chcemy walczyć. E, także wydaje nam się, że zespół niemiecki jest odpowiednio zmotywowany i na tym rynku też w następnych latach uda się rosnąć.
Konkurujemy ceną i jakością. I jeśli chodzi o tę jakość, to zauważyłem, że oferujemy pięć lat gwarancji.
Tak, oferujemy pięć lat gwarancji, ale bez wyłączeń, co jest ważne i tutaj też e, dlaczego jesteśmy tak w, e, mocno e, mocni w serwisie na polskim rynku, to właśnie e, to powoduje to, że podchodzimy do klienta w taki sposób, że jeżeli mówimy, że dajemy na coś gwarancję, to ta gwarancja realnie istnieje. Jeżeli mówimy, że dajemy pięć lat gwarancji na konstrukcję nośną, to bez wyłączania blach najazdowych, bo one są najważniejsze, to jest styk w końcu naszego pojazdu z systemem parkingowym. Dodatkowo oczywiście mówimy tutaj o punktach serwisowych, które mamy w Polsce, które są w stanie bardzo szybko zareagować i dojechać do klienta nie tylko z jednego miejsca.
W Polsce, jak to w wielu przypadkach się zdarza. Stąd też właśnie duże zaufanie do naszego produktu. Użytkownicy docelowi wiedzą, że jeżeli cokolwiek się wydarzy, po prostu zostaną zaopiekowani w odpowiedni sposób.
Spójrzmy na kursy akcji trzech spółek z uniwersum G K I. Zaczynamy od Atremu. Aktualny kurs giełdowy z momentu nagrania to trzydzieści osiem złotych i trzydzieści groszy. Tutaj niedawno mieliśmy odcięcie dywidendy. W P J P Makrum podobnie, też dywidenda i piętnaście złotych osiemdziesiąt groszy w tej chwili. Z kolei kurs giełdowy akcji Grupy Kapitałowej Immobile wynosi trzy złote. Grupa Kapitałowa Immobile w wyniku wezwania na P J P Makrum kupiła sześćset dwadzieścia dwa tysiące siedemset sześć akcji spółki. Aktualnie G K I bezpośrednio oraz poprzez spółki zależne posiada siedemdziesiąt sześć przecinek czternaście procent akcji P J P. Aktualny skład akcjonariatu widzą Państwo teraz na ekranie. I płynnie przechodzimy do pytań z YouTube'a. Wpis, komentarz w całości widzą Państwo teraz na ekranie, a kluczowy fragment dotyczy właśnie kwestii wezwania. Czy główni akcjonariusze zamierzają wycofać akcje z rynku?
Nie, nie, nie zamierzamy wycofywać akcji z rynku.
Chodzi o P J P. Okej, chociaż takie pytanie już padało w momencie wezwania, gdzieś tam w trakcie wezwania i po wezwaniu nic się nie zmieniło. Jesteś tutaj, Mikołaju, stwierdzam, stabilny w swoich poglądach. Kolejne pytanie. W imieniu akcjonariusza P J P Makrum, kiedy spółka matka spłaci zadłużenie do P J P?
Znaczy grupa, myślę, że to też już wielokrotnie mówiliśmy na kanale, że grupa zarządza cashflowem centralnie i to zadłużenie będzie fluktuować. Na przykładowo na, na, na przełomie dwudziestego czwartego i piątego roku grupa spłaciła około trzydziestu milionów do P J P. Myślę, że szybsze spłaty mogą się pojawić, jeśli pojawiłaby się jakaś okazja rozwojowa. My po przejęciu rozwinęliśmy Projprzem kilkukrotnie, uczyniliśmy tą grupę dużo silniejszą i dalej zamierzamy to robić. A oprócz tego oczywiście, tak myślę, że dla każdego akcjonariusza to jest jasne, bo, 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 bo wie to ze sprawozdania, że po prostu spółki, wszystkie w zasadzie spółki zależne, w tym P J P Makrum, zarabiają na tych pożyczkach, także zarabiają ponad, ponad to, od, co pożyczają wewnątrz, także, e, także myślę, że tak, będzie jeszcze pewnie jedno pytanie o tym, także jeszcze myślę, rozwinę tą myśl dalej.
Jeszcze chciałem wspomnieć odnośnie dywidendy, e, zarówno w Atremie, jak i w P J P Makrum, że tak jak informowaliśmy wielokrotnie na kanale i we wszystkich social mediach i przede wszystkim w tej komunikacji oficjalnej w E S P I, to są dywidendy płatne tym razem w trzech ratach, w zasadzie równych, więc tak to wygląda. I pytanie, które przyszło do nas drogą mailową.
Tutaj jest taki wątek, do którego chciałbym, żebyś się jeszcze odniósł. Autor pisze, że biorąc ostatnie wezwanie na P J P za środki samego P J P, ma z tego tytułu niesmak i nie podoba mu się, jak spółka matka podchodzi do akcjonariuszy spółki córki.
Znaczy to dementuję, <clears throat> to nie było za środki P J P, tam była gotówka Immobile plus była gwarancja bankowa, która tylko w części została przekształcona w kredyt, który spłaca, spłaca G K I.
I pytanie, kiedy G K I odda środki spółkom zależnym i będzie się finansowała na rynku, a nie kosztem tych spółek?
Znaczy to jest też teza w tym pytaniu. Spółki zarabiają na pożyczkach, więc nie jest to, nie jest to kosztem spółek. Po drugie, G K I oprócz tego mocno się finansuje na rynku. Są segmenty oczywiście, które, które, które teraz są pożyczkodawcami, a są też segmenty, którymi są dużymi pożyczkobiorcami, między innymi tam około siedemdziesiąt milionów pewnie jest teraz pożyczone do segmentu deweloperskiego na, na wkłady własne. I myślę, że tu jeszcze jeden taki może naj, najbardziej obrazowy, no ale jednak zawierający trochę historii przykłady z tego, że to w zasadzie nic się nie odbywa kosztem. Zresztą my też nie mielibyśmy biznesu, żeby to się odbywało kosztem spółek zależnych, no bo w jednej mamy, w tych, które są notowane, w jednej mamy siedemdziesiąt dwa procent, w drugiej siedemdziesiąt sześć procent, w pozostałych spółkach zależnych mamy, mamy sto procent w większości. I teraz tak, nawet jak przejmowaliśmy Projprzem w szesnastym roku, no to spółka była w zasadzie od wielu lat na stracie. Tam bodajże chyba cztery lata na stracie bez pomysłu. Darek Paprzycki razem z Darkiem Gugałą wskrzesili, w zasadzie zbudowali od nowa segment wykonawczy w ramach Projprzem Budownictwo Spółka z o o. Między innymi biurowiec, w którym siedzimy, był realizowany przez tą spółkę, dzięki temu miała znowu referencję, dodatkowo oczywiście gwarancję i płynność była dostarczona z grupy. A jeżeli chodzi o segment przemysłowy, no to w zasadzie Piotr Szczeblewski i Darek Szczechowski wraz z zespołami wtrącili nowe życie w tą spółkę, tak, bo wcześniej to były tylko systemy przeładunkowe i nierentowny segment konstrukcji stalowych, z którego zrezygnowaliśmy. Od tego czasu jest dużo więcej produktów, został rozbudowany zakład, została zwiększona sprzedaż praktycznie w całej Europie. Kurs wzrósł kilkukrotnie, około pewnie pięć złotych zostało wypłaconych w dywidendach. Także myślę, że Zarówno akcjonariusze P J P Makrum, jak i e, my jako grupa kapitałowa Immobile jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, co udało się osiągnąć. Takim jeszcze będę się nawiązywał tylko do spółek publicznych, bo o nie jest pytanie. Jeżeli chodzi o Atrem, no to jest podobna sytuacja. Spółka nie miała płynności, miała kilka lat strat, jak wchodziliśmy. Oczywiście miała referencje i super zespół, który dalej jest z nami, ale w tamtej, w tamtej sytuacji, gdzie nie było na rynku zamówień, no to w zasadzie te referencje były nie do wykorzystania, bo nie było płynności, żeby brać nowe zadania, nie było gwarancji, żeby je podkładać pod nowe zadania i tam my przez kilka lat dostarczaliśmy płynność, do dzisiaj dostarczamy gwarancji, między innymi, które też pozwalają nam realizować te duże zadania, które pewnie na przykład projekt Baltic Pipe w Odolanowie, który by realizował i Projprzem Budownictwo, i Atrem, Atrem był liderem, bez gwarancji z grupy pewnie nigdy by nie doszedł do skutku jako, jako liderzy byśmy musieli być podwykonawcami jakichś innych dużych grup budowlanych. Także e, myślę, że w sytuacji oczywiście Atremu jeszcze dopowiem, myślę, że wszyscy akcjonariusze też są zadowoleni to z tego, co się udało po dziewiętnastym roku e, osiągnąć.
Ciąg dalszy e, maila. W ogóle zachęcamy do wysłania do nas maili, adres na ekranie. Drugie pytanie, czy obecna wycena Atremu zostanie przez G K I wykorzystana na przykład do sprzedaży małego pakietu akcji? Jeżeli nie, to dlaczego? Rozumiem, można powiedzieć długoterminowa inwestycja i tak dalej, ale z racji tego, że G K I ma dług w spółkach zależnych, można ten dług szybko zredukować, sprzedając kilka procent akcji.
Znaczy można po pierwsze, myślę, że można powiedzieć o takim dużym megatrendzie co do elektryfikacji i że on będzie trwał jeszcze bardzo długo. Po drugie, myślę, że same komunikowane i realizowane wydatki na transformację energetyczną sprawią, że ten segment będzie kwitł jeszcze wiele lat. Może teraz warto włączyć pauzę tutaj, Remigiusz, jakbyś może te wykresy, gdzie, gdzie, gdzie nałożyliśmy tą zmianę w tych nakładach inwestycyjnych, które są planowane przez O S D i, i P S E. Tutaj akurat to jest miejsce, gdzie te środki z K P O, myślę, że niewątpliwie i niekwestionowanie przez żadne strony sporu politycznego przyczyniają się do modernizacji sieci, która jest konieczna, bo to też Konrad Książek.
I tutaj zmiana slajdu, tym razem fachowcy zbadali, jak stare są polskie sieci.
Tak, dokładnie to też warto zobaczyć. No oczywiście tutaj można powiedzieć, że w, z tej perspektywy jako dodatek można traktować wszystkie mm, wydatki, które są planowane na wojsko, ewentualny rozwój segmentu biometanowego, kolej, gaz i wiele innych możliwości realizacji ciekawych zadań. Między innymi teraz największy kontrakt jest realizowany co do automatyki związanej z wodą produkcyjną, także, także to jest też kolejne obszary, gdzie, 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 gdzie możemy się rozwijać. My się cieszymy, że zainwestowaliśmy w Atrem i wspólnie z Andrzejem Goławskim i całym zespołem Atremu, Przemkiem Szmytem, Darkiem Jarkiem go rozwijamy i chcemy, żeby Atrem stał się dużą grupą budowlaną.
I ostatnie pytanie z tego maila. Czy będzie przeszacowanie aktywów, czyli wartości spółki Atrem w skonsolidowanym raporcie?
Nie, tutaj ze względów na, na, na zasady rachunkowości tego zrobić nie możemy. W zasadzie i Atrem, i P J P Makrum będą takimi pozycjami, które, które są tam po, po, po cenie zakupów i stanowią takie duże niedoszacowanie kapitałów własnych grupy kapitałowej Immobile.
Informacja z życia biurowca Immobile K trzy. Na parterze budynku została otwarta piekarnia i cukiernia Staropolska. Bydgoska sieć oferuje między innymi chleby i ciasta i jak informuje, do swoich punktów dostarcza towar nawet trzy razy dziennie. Atrakcją punktu na parterze naszego biurowca jest strefa Insta. Można sobie tam zrobić zdjęcie z wielkim lodem, takim rożkiem. Z kolei niedaleko osiedla Rabatki stanęła rzeźba upamiętniająca Marka Jerzego, profesora nauk rolniczych i ogrodniczych, znanego jako najwybitniejszy polski specjalista do spraw hodowli chryzantem. Nieustannie zapraszamy na letni spacer nad kanałem Bydgoskim. Tam można zobaczyć nowy pomnik oraz nasze osiedle.
No to miejsce też szczególne dla, dla całej e, mojej rodziny, dlatego że tam e, mój pradziadek Janusz Jerzy e, w ramach dywersyfikacji działalności, bo prowadził czy posiadał fabrykę okuć meblowych na ulicy Fordońskiej, w ramach dywersyfikacji działalności i sprowadzenia swoich rodziców bliżej siebie, wtedy poza miasto Bydgoszcz, e, kupił ogrodnictwo właśnie na Czarnej Drodze, które bardzo długo było rodzinnym ogrodnictwem. Dziadek poszedł w karierę naukową. Wiadomo, że wtedy były takie czasy, że, że, że kariera biznesowa była niemożliwa. Zresztą to trochę i od dziadka Marka, i od jego brata Bogusława Jeżyckiego, byłego kapelana Solidarności, trochę nauczyłem się tego, jakby można było zobaczyć, co to znaczy przewodzić, co to znaczy być liderem. Trochę tego obraz był też na obu ich pogrzebach. Uroczystość oczywiście smutna, ale pierwszy i w zasadzie ostatni raz widziałem tak dużo ludzi, którzy po prostu przyszli z różnych Z, z, z różnych miejsc, czy to w, u, u dziadka, to, to wiadomo, że to byli głównie z uczelni czy bydgoskiej, czy, czy poznańskiej, czy po prostu znajomi, ale to potężne tłumy. A u księdza Jeżyckiego to jeszcze, jeszcze dużo więcej, dużo więcej ludzi, to praktycznie cały cmentarz bielawski wtedy był nie do, e, nie do przejścia, w zasadzie od osoby, która e, ślubowała ubóstwo i w zasadzie tylko całe swoje życie służyła innym, także powiedzmy, że, że w obu przypadkach to oni identyfikowali to przewodzenie jako, jako służbę i, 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 i fajnie, że, że tutaj taka rzeźba stanęła w tym wyjątkowym miejscu.
To było bardzo ładne zakończenie naszego programu. Jeszcze tylko dwa zdania. Koszulki cały czas są dostępne dla akcjonariuszy i dla sympatyków Grupy Kapitałowej Immobile. Podobnie jak oferty na odbierz niespodziankę kropka p l. Jeśli jesteście akcjonariuszami, wystarczy mail do nas zgodnie z instrukcją na tej stronie i odblokujecie ciekawe oferty. Dziękujemy za dziś. Bądźcie z nami, komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, do widzenia.